Witam w kolejnym omówieniu patcha w Teamfight Tactics. Tym razem jest to patch 10.6, w którym został wprowadzony set trzeci na oficjalne serwery Riot Games. No i przechodzimy do omówienia. Tutaj jeszcze macie taką infografikę, o której Wam wspominałem w odcinku, w którym mówiłem o nowym TFT, o zmianach, o postaciach i tak dalej. No i jak jeszcze nie widzieliście tego odcinku, to polecam zobaczyć, bo tam będziecie mieli właśnie opis wszystkich postaci, klas i tak dalej. A tutaj po prostu jest tylko, co zmienili w danym patchu względem poprzedniego. Na samym początku gry rankingowe są od razu od patcha, czyli od wczoraj można grać rankedy i wbijać elo od początku. Ranga nie spada już poniżej mistrzowskiej. Nie wiem do końca, co to znaczy, ale z tego, co ja to rozumiem, to po prostu nie będzie można spaść z rangi, w sensie jak już ją wbijecie, typu golda, platynę, diament, mastera, to już nie będziecie mogli spaść w dół. Jeśli dobrze rozumiem. Bo tutaj też piszę, że nie można spaść poniżej rangi mistrzowskiej, czyli poniżej mastera nie można spaść. Więc wydaje mi się, że to właśnie o to chodzi, że jeśli już przekroczycie jakby daną dywizję, no to nie można po prostu z niej spaść. Zmiany systemowe, no to mechanika galaktyk, czyli to, że będą różne galaktyki, dopiero wejdzie za 2 tygodnie w następnym patchu. Więc na razie jeszcze mechaniki galaktyk nie ma. Porozmawiamy o niej za 2 tygodnie, jak już wejdzie. Przychód. To jest bardzo ważne, bo zmienia się bardzo mocno ekonomia w grze. No i gdzie będzie działać to tak, że po prostu będziecie mniej dostawać za rundy. Jest znerfiony gold za rundy, ale to powoduje to, że będziecie mieć tego goldu mniej na początku, a więcej później przez te zmiany. Wycofano możliwość sprzedawania bohaterów podczas karuzeli, czyli wzięliście czempiona, byliście na karuzeli, chcieliście sprzedać coś, co macie na ławce, na bordzie i tak dalej, już tego nie można zrobić. Serie, czyli buffy za jakąś serię win streaka bądź lose streaka. Zostały w zasadzie to zbufowane, bo wcześniej trzeba było mieć 7 win streaka, żeby dostać 3 golda, a teraz wystarczy tylko 4. Tak samo, żeby dostać 2 dodatkowe golda, trzeba było mieć 4 albo 6, a teraz tylko 3. Więc jest to spowodowane tym, że będziecie mieć więcej golda dzięki temu, jeśli zrobicie w serię na przykład 2 czy 3 zwycięstw. Dodatkowo złoto z serii wypłacalne jest podczas rund na mobki, więc też to jest zmiana mechaniki, dość spora. Sklep. Sklep, czyli zmiany procentowe, zależnie od waszego poziomu, waszego mobka, czyli czy tam macie trzeci, piąty, ósmy i tak dalej, no to zmiany są procentowe na szanse na to, jakie możecie wylosować postacie.
Tutaj dokładnie nie będę się zgłębiał, ale działa to mniej więcej tak po 10 grach, które zagrałem, że po prostu macie większe szanse na dwójki czy trójki. Tak głównie o to chodzi. No i wiadomo, żeby faktycznie zbufować, znaczy żeby dostać jakąś postać za 5, no to wypadałoby wbić ten ósmy poziom, bo 1% to jest bardzo mało, a niektóre postacie po prostu za 5 będą Wam potrzebne do zbudowania jakiegoś team compu. Więc polecam po prostu iść w ósmy poziom. <laughs> Podstawowe obrażenia za etapy zostały zwiększone. I to są obrażenia, które wasz mobek zwyczajnie w świecie bije jakby do przeciwnego mobka, jeśli wygracie. Co mi ta kamera tak świruje tutaj? Dodatkowe obrażenia za każdą jednostkę, która przeżyła, zostały zmniejszone na 1. Wcześniej to było między 1 a 8, a teraz każda jednostka wasza, która przeżyje, bądź przeciwnika i będzie wam zadawać damage, bądź wy przeciwnikowi, będzie biła tylko 1. A całą resztę damage robi wasz stworek. Łupy. Łupy, czyli to, co leci z mobków. No to bohaterowie mają większe prawdopodobieństwo na pojawienie się w kulach we wszystkich poziomach, a nie tylko te złote kulki. Także mogą wam polecieć po prostu częściej postacie z kul, które wylatują wam z mobów. Średnie kule ze złotem i bohaterami, czyli średnie to są chyba niebieskie. Tak mi się wydaje, tak, niebieskie to będą średnie. To w dwóch pierwszych rundach nie mogą wypaść. Więc też spoko, nie będzie po prostu to jakoś mega buffować. No nie będzie to was buffować, jakby premiować za to, że wam mieliście szczęście, tak? Że gra wam dała postacie na start. Nico Help będzie teraz mniejszą szansę miała na wypadnięcie z kul. Z jednej strony jest to dobre, a z drugiej strony czasem Nico Help potrafiła uratować tyłek. Ja na te zagrane 10 gier mogę śmiało wam powiedzieć, że miałem ją tylko w dwóch grach Nico Helpa, więc na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że jest to obecnie 20% szans jakoś na wypadnięcie. To są takie, no, moje tutaj <laughs> jakby obliczenia. Także może to faktycznie dokładnie matematycznie wyglądać trochę inaczej, no ale na 10 gier miałem ją dwa razy. Tak żebyście wiedzieli, jak to mniej więcej działa. Ruch. Postacie po prostu będą się poruszać teraz wolniej, ale za to płynniej <laughs> z pola na pole. Także jest to całkiem przyjemne. I teraz postacie, które walczą wręcz, będą trochę szybciej startować, jakby robić krok do przeciwnika, niż te, które biją z daleka, na dystans. Więc jest to w sumie spoko, bo po prostu wasi będą szybciej dochodzić i dzięki temu będą na pewno bić tych tanków.
I teraz jest fajna zmiana, bo bohater, który bije się z jakimś tam czempionem i ten czempion na przykład pójdzie na drugi koniec mapy, to wasz bohater, wasz czempion nie będzie go gonił, tylko po prostu pójdzie maksymalnie o jedną kratkę za nim, a potem skupi się na celu, który jest najbliżej niego. Więc jest to dobra mechanika, bo jak wiecie, był taki Singed sobie w secie drugim, no i postacie potrafiły za nim latać, nie? Po prostu po całej mapie, co było totalnie bez sensu. Teraz jest Aurelion, który tak lata sobie chaotycznie po mapie, no i też po prostu by go goniły, gdyby tego nie zmienili. Więc jest to całkiem spoko zmiana według mnie. Mana. Kiedyś mana była zależna od poziomu gwiazdek waszego bohatera, a teraz po prostu na każdym poziomie gwiazdki, czy to jest brązowy, srebrny czy złoty, jest 10 punktów many. Przyrostu many oczywiście. I bohaterowie używają teraz many na późniejszym etapie rzucania zaklęcia. Nie do końca to rozumiem, ale wydaje mi się, że chodzi tu o to, że tak jakby później to się dzieje. Nie wiem, mogę się mylić, ale tak mi się wydaje, że właśnie o to w tym chodzi. Karuzela. Pierwszą karuzelę, nie tak jak wcześniej wypełniają, były to jednostki za 2 golda, teraz są tylko jednostki za 1 golda na pierwszej karuzeli. W karuzeli mogą być różne kombinacje przedmiotów, jest ich o wiele więcej niż było wcześniej. Szpatułka znowu może się pojawiać na karuzelach, ale nie tak często jak wcześniej, zresztą właśnie to napisali. Przedmioty mogą się pojawiać dopiero od piątej karuzeli, a składniki do itemów mogą się pojawiać w szóstej karuzeli i później. Czyli to nie jest powiedziane, że będziecie mieć w szóstej, siódmej, ósmej karuzeli, o ile do takiej gra dotrwa, będziecie mieć tylko i wyłącznie pełne itemy. Mogą tam być również składniki, czyli może być tylko na przykład część, połowa tego itemu, tak? Więc no jest to też spoko, bo może Wam to uratować że trochę grę, że nie będziecie mieć po prostu jednego losowego itemu. A więc jest to według mnie całkiem fajne. Wiele nowych układów karuzel dodali i to, co mogę już powiedzieć, to na przykład są karuzele pełne, że są same czempiony, które mają tylko kropelki na przykład, albo tylko szpatule, czy tylko jakikolwiek inny item. Coś takiego jest dodane i mogą na przykład być karuzele, na których są tylko jednostki za 4 golda na przykład. Coś takiego. Więc jest to też no całkiem przyjemne, ale nie do końca, bo czasem może Wam to, Wy na przykład potrzebujecie, nie wiem, pasu giganta, a pojawia się cała karuzela kropelek i dupa. Inne. Do każdej fazy planowania dodano 5 sekund. To jest po prostu wydłużenie gry. Jest to zrobione po to, żeby ludzie się mogli przystosować do nowego setu, ale za 2 tygodnie w następnym patchu będzie to usunięte, więc gry znowu będą trochę krótsze.
Głębokie rany. Leczenie będzie zmniejszone z 80 na 50%, więc całkiem ok. Disarm już nie umożliwia rzucania zaklęć. Teraz będzie można rzucać zaklęcia, ale nie będą mogły te postacie autoatakować. Według mnie jest to spory nerf i Disarm nie będzie jakimś super grywalnym itemem. Bohaterowie, którzy skalują się z mocą umiejętności w jakiś sposób, wszyscy teraz to robią. Wszystkie postacie się skalują w jakiś sposób z umiejętnością, z mocą umiejętności i no sprawdźcie po prostu sobie bardziej to w opisie każdego bohatera, co on tam robi i tak dalej. No bądź wejdźcie tutaj w kartę i zobaczcie ten odcinek, który nagrałem prędzej. Łączenie się przedmiotów to jest w momencie, w którym macie na przykład dwie postacie, nie wiem, dwa Dariusy i trzeciego weźmiecie z karuzeli i tamci już mieli jakieś itemy, no to teraz te itemy będą po prostu się rozkładać tak, że będą najpierw na pierwszym miejscu rękawice złodzieja, czyli Thieves Glovesy, jeśli oczywiście macie, następnie pokażą się losowe pełne przedmioty i trzy losowe składniki i na trzecim miejscu będą losowe składniki. Więc no nie wiem, czy to jest takie jakieś super i jak to dokładnie działa, bo jeszcze tego w sumie nie zaobserwowałem, ale fajnie, że takie coś zrobili, teraz będzie wiadomo, jak to na pewno będzie się układać. Był błąd wcześniej w Teamfight Tactics, że jednostki złote były mniejsze, znaczy były tej samej wielkości co postacie za srebrne i teraz to naprawili i złote jednostki są większe. Naprawiono również błąd występujący od dawna, związany z prędkością ataku, że te pociski jakby znikały w locie, jeśli ktoś miał dużą prędkość ataku. Szczerze ja tego nie zauważyłem, tego błędu kompletnie, ale widocznie taki był i no i fajnie, że go naprawili. Kolejny błąd to było, że znaczne zwiększenia prędkość ataku podczas walki sprawiały, że animacje ataku jednostek nie były prawidłowo synchronizowane z ich prędkością. Też tego szczerze nie zauważałem, ale fajnie, że naprawili taki błąd. Przedmioty. Dodano 3 nowe przedmioty. Husha, czyli uciszacza, zamienili na puchar przychylności. Angielskiej nazwy niestety nie pamiętam. No i on daje dwóm pobliskim sojusznikom manę za każde rzucone zaklęcie. Lodowa rękawica została zamieniona na całun bez ruchu. To jest taki item, co strzela jakby przed siebie takim promieniem i zwiększa koszty niektórych wrogów o 40% na początku rundy. Koszty many oczywiście. Także No fajnie, że coś takiego dali, ale szczerze wolałbym dalej mieć lodową rękawicę. Ten całun bez ruchu jakiś taki, no nie jest jakiś super. Hydra została zamieniona na portal Zz'Rota. To jest taki sam portal, jak jest w Lidze Legend i po prostu z niego, jak wy umrzecie, a macie założony ten item portal Zz'Rot, to zwyczajnie w świecie pojawi się taki stworek, który zależnie od liczby gwiazdek waszego bohatera będzie miał większą bądź mniejszą ilość HP. Istniejące przedmioty, czyli te, które już były w LoLu. No to tak, krwiopijca znerfiony z 50% na 35%, czyli mniej się będziemy leczyć. Ostrze śmierci, czyli Infinity, nie, to nie jest Infinity Edge, to jest ten pomarańczowy item, co się składa z dwóch BF-ów. Jest po prostu, miał jeden stack, teraz ma dwa na dzień dobry. Pogromca olbrzymów, czyli Giant Slayer. Obrażenia fizyczne w wysokości 9% aktualnych punktów zdrowia były, a teraz będzie 12%. I już Wam mogę powiedzieć, że ten item jest bardzo fajny. Gra się go na przykład na Lucianie pod carry, czy też Jinx pod carry, ponieważ teraz jest dużo tanków w grze, brawlerzy, protektorzy, czy rebele, które dostają bardzo dużo shielda, jeśli macie 6 rebeli. No i ten Giant Slayer jest naprawdę bardzo fajnym itemem. Pistolet Hextech będzie też Was mniej leczył. Ionic Spark teraz redukuje odporność na magię pobliskich wrogów o 50%. I uwierzcie mi, Ionic Spark jest turbo broken. Ten item możecie składać zawsze, dać go na jakąś postać, która stoi u Was na frontline i naprawdę robi robotę. Ionic Spark must have, prawie w każdej grze. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Morello teraz podpala mocniej, więc spoko. Quicksilver, czyli żywe srebro. Śmieszne tłumaczenie trochę, ale dobra. Niewrażliwość na kontrolę tłumu była zawsze, a teraz jest tylko na pierwsze 15 sekund rundy. Więc no spoko, raczej to jakoś wiele nie zmieni, tak mi się wydaje. Dodatkowa moc umiejętności zabójczego kapelusza, czyli Rabadon, zmniejszona z 75 na 50%. Podpalenie Red Buffa zwiększone, tak samo jak Morello. Odkupienie, czyli Redemption. W momencie, w którym wasz champion, który ma Redemption założone, leczy teraz 800 punktów zdrowia całej drużynie. Nie tylko tym, którzy stoją w obrębie Redemption, tylko całej drużynie. Fajnie, działa, będzie to działać jak ulti Soraki, coś takiego. Hurricane został znerfiony.
Po prostu na, nie, przepraszam, zbufowany na 70% obrażeń z 60. Static został znerfiony, 75 punktów obrażeń przy każdym odbiciu. Warmog Armor, czyli zbroja plemienna, teraz po prostu będzie leczyć Was o 2% mniej z brakującego zdrowia, ale maksymalnie może to być 150 punktów zdrowia na sekundę, czyli będzie po prostu trochę jakby mniej leczyć. Zeke zostało zbufowane, będzie dawać Wam więcej prędkości ataku o 3% niż dawało. No i Zephyr nie podrzuca na 6 sekund, a na 5 sekund. Czy to jest jakoś super dużo? Szczerze, nie. <laughs> Według mnie i tak Zephyr jest dobrym itemem. I teraz tak, jest coś takiego jak przepustka galaktyczna i przepustka galaktyczna Wam daje po prostu więcej misji. Teraz ogółem jak wejdziecie w zakładkę TFT na kliencie, to będziecie mieć cały opis, pokazane wszystkie misje, wszystko co możecie zdobyć. Na samym dole macie tego okienka, co mówią deweloperzy i tak dalej. Czy też możecie po prostu sprawdzić, jest taka ikonka specjalna do sprawdzenia misji, jakie macie do zrobienia w Teamfight Tactics. No i przepustkę możecie kupić bądź nie. Przepustka Was umożliwia Wam to, że będziecie mogli dostać więcej nagród. Będą to nagrody też lepsze, bo na przykład może Wam polecieć jajko, czy jakiś blaster, który teraz został dodany. Taki laser. Chodzi o to, że to jest animacja po prostu ataku waszego moba. Czy to jest fajne? No według mnie spoko całkiem, że to dodali. Pierwszy już odblokowałem. Także no jest to całkiem fajne, jeśli macie wolne 10 euro, czy tam 40 zł na EUNE. Znaczy to wychodzi trochę więcej, bo teraz euro mocno urosło. <laughs> 45 jakoś wyjdzie Was. No i to tyle będziecie mieć po prostu. Będziecie mogli sobie kupić tą przepustkę, bo ona kosztuje 1280, jak dobrze pamiętam. A poczekalnia, w poczekalni właśnie teraz możecie po prostu sobie wybrać też te lasery, które będą tą animacją, jaką zadaje wasz mobek przeciwnemu mobkowi. Będziecie mogli tam wybrać właśnie mapkę, postać i tak dalej. No i również w poczekalni będziecie mogli sprawdzić misje, jakie macie do wykonania w TFT. Inne rzeczy, to tutaj właśnie jest o tej przepustce, także nie ma tutaj jakichś wielkich rzeczy. No i to w sumie by było prawie wszystko, bo jeszcze zostało wyważenie, ale to są wyważenie bohaterów. Po prostu to jest zmienione z tego, co było na PBE. No i co tu można powiedzieć?
Są to astralne leczenie, zostało zbuffowane na drugim i trzecim poziomie. HP od cyborgów, od ataku cyborgów, czyli cybernetycznych, zostało troszeczkę zmniejszone, ponieważ było zbyt OP. Infiltratorzy biją teraz mniej. Buntownicy. Buntownicy? Aha, to są rebele. To zostali zbufowani, dostajecie większą tarczę. Szansa na zdobycie przedmiotów jakichkolwiek z piratów też jest większa. Postacie pierwszej kategorii, czyli za 1 golda. Caitlyn zbuffowana o 1. Kha'Zix został znerfiony na wszystkich poziomach. Jarvan znerfiony. Ziggs zbufowany. Tu dokładnie nie będę Wam mówił liczb, bo to wiadomo. Możecie sobie to sprawdzić sami, oglądając ten film. Ahri została znerfiona, Darius znerfiony, Kai'Sa również znerfiona, Lucian również znerfiony. Jeśli chodzi o obrażenia od ataku, a od zaklęć został też znerfiony. Za 3 Neeko została zbufowana, Shaco znerfiony, Jhin zbufowany, co jest dla mnie śmieszne, no ale Riot wie lepiej. Prędkość ataku Irelii zbufowana, obrażenia Vel'Koza znerfione na początku, a Wukong dostał nerfa i za 5 golda Aurelion Sol dostaje buffa lekkiego jako brązowa i srebrna jednostka. Gangplank dostaje buffa, Miss Fortune dostaje nerfa, niedużego, ale dostaje. I to jest na obrażenia zaklęć. Na tarczę od Miss Fortune jest buff. Prędkość ataku Thresha zwiększona, czyli będzie szybciej atakował. Obrażenia rozpryskowe zaklęć Supermecha. Ojejku, ile tu jest liczb. <laughs> Ale ogółem wszystko zostało znerfione praktycznie. Więc to jest dobre, bo ten mech był naprawdę zbyt broken na PB. No i przedmioty. Zasięg Ionic Sparka został znerfiony względem PBE, obrażenia zwiększone, osłabienie leczenia czerwonego wzmocnienia i Morello też zostały trochę znerfione względem PBE i kosa Statika została zbufowana względem PBE. No i to by było na tyle w tym patchu. Mam nadzieję, że już wiecie, co i jak. Zaczniecie wbijać waszą dywizję, którą chcecie. A teraz proszę Was o subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę i trzymajcie się do następnego odcinka.